Siemano, widzę w naszym dzisiejszym odcinku na kanale Aleks i Kuchnia.
Franek Kuchnia.
Dzisiaj będziemy robić tutaj dubajską czekoladę w takich foremkach.
Dubajską czekoladę. Jak wygląda.
No, mamy dwie czekolady. Mamy zamiast ciasta kataifi mamy cornflakesy, pokruszymy. No i co, przechodzimy do kruszenia.
No. Już tutaj mamy.
Będziemy to teraz kruszyć.
No. Widać, Aleks już kruszy. Napiszcie w komentarzach, co mamy następnego zrobić albo co mamy wytestować. Bo to oprócz robienia jedzenia jeszcze testujemy. No i co? Chyba przechodzimy, jak Aleks to wszystko już wykruszy. Aleks tutaj kruszy.
Już pokruszyłem w sumie. No i teraz weźmiemy papier.
Musimy tutaj posprzątać. No i co? Tutaj mamy już nasz pistacjowy sos. Tutaj mamy foremki, tutaj czekoladę. No i co? Chyba przechodzimy, jak rozpuszczamy czekoladę, co nie, Aleks?
No.
Tutaj już Aleks łamie oto tę czekoladę.
Czekolady kupiliśmy w Kauflandzie, ale pewnie w Lidlu, w Biedronce też będzie.
Będzie za taka Wawel mleczna.
Wadel.
Wadel, przepraszam.
Wedel jest Wedel.
Wedel. <laughs> No i tutaj już dajemy wodę. Aleks daje tutaj wodę. O. Chyba nie, to nie ten.
Kurde, to nie teraz.
O. No i co? Chyba przechodzimy, jak już dajemy czekoladę do tego. Tutaj już Aleks. Zrobiliśmy to tak.
Żebyśmy nie brudzili ogólnie rzeczy i będzie to lepiej się robiło. Ale w tym czasie, kiedy to się rozpuszcza, przejdźmy do kremu.
Aleks tutaj wsypuje to.
Ale jeszcze dosypiemy.
Troszeczkę. No tyle, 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 Aleks. Ja to jeszcze rozkruszyć.
Spokojnie. Mi się.
Bliżej. My tak młotkiem kruszymy albo ręką.
Ale ręką jest wygodniej.
No dobra, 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 dobra.
Dobra, jest ok już.
Dajemy tutaj już sos.
No, czekaj. Najbardziej satysfakcjonujące chyba.
Ile do tego sosu?
Ten sos jest dobry.
No, spróbowaliśmy łyżeczkę.
Dawaj, no rzuć to tam. No co, chyba przechodzimy, jak to już będzie zrobione.
No.
Tutaj Aleks daje cały sos. No i chyba pokażemy, jak to już będzie takie.
Wymieszane.
No. Prezentuję. O, jak widać. Ładnie to nam wyszło, no ładnie. Aleks już tutaj wyjmuje czekoladę.
Muszę to... Damy to na to, bo to nie będzie nam potrzebne.
O, tak to się prezentuje. I co, chyba przecież przechodzimy do dawania czekolady do foremek. I już tutaj Aleks zrobił tak. Wsypiemy tutaj tą czekoladę.
No człowieku, zostaw to.
O, tyle, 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 tyle. Tutaj. No i co, chyba zobaczycie, jak tutaj już to tak będzie wyglądać. Tutaj jak zawsze mam nasz sosik. Dobry bardzo.
No.
Smakuje jak zwykła taka dubajska czekolada. No i co, chyba zobaczymy, jak już Aleks to zrobi. Tak się oto prezentuje. Dajemy drugą czekoladę.
W sumie tyle to już...
Oj, tak bym powiedział, ile to będzie mieć kalorii.
Tyle to już...
Na szczęście, że wpadajcie na nasze takie nowe kanały, bo mamy.
No.
I my ogólnie sport bardzo lubimy, bo tam w piłkę gramy.
No.
Chodzimy do szkółek piłkarskich. No i co, Aleks już tutaj daje. O, nasze ciasto.
Kataifi jakby. Cornflakes, kataifi.
Wiesz, że fabryka Cornflakes jest, no tak, jest w Rosji?
Cornflakes. Mhm.
A czyli to jest amerykańskie, ale w Rosji też mają fabryki.
To ciekawostka dla was, widzowie. No, to jest...
Franek i Aleks gotują, bawią i uczą.
Tak.
Ej, tutaj jest jeszcze dużo, o.
To wylej trochę tam tutaj na przykład, nie wiem.
No my jeszcze musimy tutaj ten bok zrobić, bo to my musimy to jeszcze do tego zamrażarki dać. Nie wiem, czy to nam aż tak dobrze wyjdzie.
Tak. Ale myślę, że to będzie dobre.
Też tak myślę. Patrząc się na ten sos, to po prostu mua.
No i widzowie, ja bym to zjadł nawet i teraz takie, ale
Ale musi być coś na konto.
no.
To się tam nazywa.
Tyle posprzątamy, bo nam kapnęło. Oczywiście też mamy tutaj wspomagających, Franek może wam pokazać. Jeden nazywa się Lord, drugi Vader.
A, no to nie będę nie pokazywał. No i co?
Są najlepsze kotki na świecie.
No chyba przechodzimy, jak to już będzie takie chyba w lodówce. Słuchajcie widzowie, jakie asymry. Wezmę takie. Słuchajcie.
Oh hell no, bro.
Takie asymry. A jak już tutaj daję na górze ten. I chyba zobaczymy, jak to już będzie wyglądać w tym. W lodówce.
No.
Oj. Aleks już dodaje. O. Ja już otwieram zamrażarkę. Zobaczymy, czy mam miejsce. Mam miejsce jeszcze ile. Czekamy
I chyba zobaczymy się
za godzinę, może trochę więcej.
za 2 godziny.
Jak widać, już jest Aleks i gotowe już jest.
Gotowe.
No i co, chyba bierzemy pierwszą, jak to się prezentuje.
Bo takie serduszka to dla was, widzowie, takie serduszka.
Żebyście... No i co, chyba testujemy.
Nie, poczekaj. Dobra, ty przetestuj tak, ja wezmę jakiś nożyk i to przekroję. Dobra, asmery teraz, asmery. O! No widzowie, tu wyszły nam babeczki takie.
Weź to jeszcze raz pokaż. Nie, weź tak pokaż i tak i tak. O, tutaj tak pokażę.
Więc co? Ja teraz przechodzę do testowania. Chyba
Najlepsza rzecz tutaj zrobiliśmy na tym kanale.
chciałem to powiedzieć.
No i co?
Najlepsza jest domowa dubajska.
No.
Dlatego, że możecie sobie wybrać, jaka Jaka nie, więc ja daję 9,5 na 10.
9, 10, 10.
No więc co? Dziękujemy za obejrzenie. Yo.